Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszny jabłecznik na kruchym spodzie. Jego wykonanie jest naprawdę bardzo proste. Do jego przygotowania będziemy potrzebowali od 1,5 do 2,5 kg jabłek, 500 g mąki pszennej, 250 g masła, 3 żółtka i 1 jajko, 180 g cukru, łyżka jogurtu oraz łyżka cukru, łyżka cynamonu i łyżeczka kardamonu do przygotowania jabłek. Na blat wysypujemy mąkę, dodajemy masło, jajka oraz cukier i wszystko razem zagniatamy. Pod koniec wyrabiania ciasta, gdy widzimy, że składniki już się ze sobą łączą, dodajemy łyżkę jogurtu i zagniatamy jeszcze kilka minut. Tak przygotowane ciasto owijamy w folię spożywczą i wkładamy do lodówki na co najmniej pół godziny. W międzyczasie bierzemy się za przygotowanie jabłek. I tutaj w zależności od tego, jak grubą warstwę jabłek na cieście chcecie mieć, tyle ich użyjcie. Ja użyłem około 1,5 kg. I uważam to za minimum. Jabłka obieramy, a następnie ścieramy na tarce na grubych oczkach. Dodajemy do nich kardamon oraz cynamon. Wszystko razem łączymy, a następnie prażymy, często mieszając. Cukier dodamy dopiero pod koniec, aby trochę zagęścić jabłka. Ale zanim to nastąpi, podgrzewamy je od 5 do 10 minut, aby zredukować jak najwięcej soku. Gdy jabłka są gotowe, odstawiamy je, aby przystygły. W tym czasie wyjmujemy ciasto z lodówki i układamy je na blaszce.
Ciasto dziurawimy widelcem i pieczemy w 200 stopniach przez 20 minut. Ciasto nie zawiera żadnych spulchniaczy, więc nie ma potrzeby obciążania go. W trakcie pieczenia przygotowujemy kruszonkę. Do miski przekładamy 100 g masła, szklankę cukru i szklankę mąki. Ja użyłem mąki pszennej tortowej oraz mąki krupczatki w proporcjach pół na pół. Natomiast równie dobrze sprawdzi się sama mąka pszenna lub mąka orkiszowa. Na nasze pieczone ciasto, jeszcze gorące, wykładamy jabłka. Rozkładamy je równomiernie na cieście, a następnie posypujemy kruszonką. Przekładamy do piekarnika i pieczemy kolejne 20 minut. Po tym czasie placek jest gotowy. Czekamy około godziny, aż przestygnie i możemy podawać. Ciasto podajemy samo, a jeśli jeszcze jest ciepłe, to koniecznie z ulubionymi lodami. Jeśli przepis Ci się podoba, koniecznie zostaw łapkę w górę. Po więcej zapraszam na mój kanał. Tam każdy z pewnością znajdzie coś dla siebie. Smacznego!